Koronki, sentymentalne serce, skłonność do...
Do grzechu?
Nie, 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 tylko do flirtu. Bo ty przecież wiesz, kiedy powiedzieć dość, bo ciebie wychowano bardzo tradycyjnie i w poszanowaniu zasad moralnych.
Przestań z tą pracą, pracą. Nie przy takich damach.
A ty myślisz, że kto na takie damy będzie pracował?
No z pewnością nie ci, którzy w takich salonach jedzą takie wykwintne kolacje.
No po prostu taka jestem podniecona, no nie pamiętam, no.
O, znowu wymyśliłaś coś nowego.
Zawsze i wszędzie. To jest pierwszy krok na drodze zmiany mojego życia, ale zanim to nastąpi, będę ci zawsze dostarczać takich emocji. No tak, tak. Są pewne wady, które się dziedziczy, bo chcę ci powiedzieć, że ta zdrada małżeńska nie jest taka znowu straszna.
Co ty wyrabiasz? Daj spokój.
Może daj choć rączkę.
No, przestań, przecież ja nie chcę, żeby nas ktoś zobaczył.
Inspiracją do stworzenia sztuki teatralnej Gry Miłosnej był mój pobyt w Józefowie pod Warszawą w 2018 roku. To wtedy zaczęła się tworzyć taka inspiracja dla tej sztuki, a pobyt tu w Chicago mój i poznanie aktorów, których tutaj mam, spowodowało, że przyspieszyło to proces twórczy, ponieważ osoby, które pracują ze mną jako aktorzy, pozwolili mi rozwinąć szybciej strukturę sztuki teatralnej, którą będziecie mogli Państwo obejrzeć w Hunters 21. Mamy wspaniałych aktorów, takich jak Julitta Mroczkowska, Maciej Góraj, Lukrecja Wilk, Marcin Kowalik. Także myślę, że Państwu będzie się bardzo podobał ten występ. Jest to komedia sytuacyjna, także myślę, że każdy się odnajdzie w różnych sytuacjach, które będą przedstawione na scenie. Zapraszam serdecznie i myślę, że cały wieczór będzie sukcesem dla Państwa i dla Polish American Actors Theatre w następnym przedstawieniu.
<laughs> Proszę cię, przestań, bo ty wprowadzasz mi zamęt do głowy.
Nie, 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 nie. Ty jesteś wystarczająco głupia, jak każda kobieta w twoim wieku.
Czekamy na Państwa w Hunters Theatre 21 sierpień, 7 godzina.
Najważniejsze są tylko te dni, te, na które czekamy.